Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Kilka dni temu mieliśmy w liturgii wspomnienie święta Świętej Rodziny. Dziś przychodzi uroczystość Bożej Rodzicielki Maryi. Ewangelia, którą przed momentem przeczytaliśmy, jest kontynuacją tekstu z nocy narodzenia Pana Jezusa. Pasterze, idąc za wskazówkami otrzymanymi z nieba, idą do Betlejem i znajdują w szopie Maryję z Józefem i dziecięciem. I nie znajdują nic nadzwyczajnego, tylko ojca i matkę z dzieckiem w żłobie. A jednak w tym biednym, potrzebującym pomocy i ochrony dziecku rozpoznają Zbawiciela. I nie mają potrzeby nadzwyczajnych znaków. Nie weryfikują cudów. Pasterze reprezentują wszystkich biednych, wykluczonych, którzy prawie instynktownie w dziecku betlejemskim rozpoznają Mesjasza i z nieba. Pasterze w tamtym czasie należeli do grona ludzi ziemi. Na ogół byli analfabetami, nie znali prawa żydowskiego, nie zachowywali go. Byli pogardzani przez uczonych, tych, którzy zachowywali prawo, którzy byli religijni.
Różne obrazy i szopki przedstawiają tych pasterzy na kolanach przed Zbawicielem. Ewangelie nic nie mówią o ich postawie. Oni stoją w milczeniu zadziwieni. Podziwiają scenę, w której jest im dane uczestniczyć. Podzielają radość innych, którzy o tym opowiadają. Łukasz w swej Ewangelii wielokrotnie podkreśla zadziwienie i radość ludzi wciągniętych w plan Boży. Elżbieta, Symeon, prorokini Anna, sama Maryja i Józef nie znajdują słów, by wyrazić podziw i wdzięczność za dzieło Boże. Mają oczy i serca dziecka, które z ufnością idą za gestami Ojca. Charakterystyczne jest, że pasterze nie mają troski typu moralnego. To znaczy nie pytają się, nie zastanawiają się, co mają czynić, by zmienić życie. Często nieprzykładne, z jakich grzechów się uwolnić. To przyjdzie w następstwie. Teraz cieszą się, że Bóg ich kocha. Dopiero z poczucia tej miłości przyjdzie potrzeba zmiany życia. Łukasz pisze, że Maryja zachowywała wszystkie słowa i wydarzenia w swoim sercu. Tu nie chodzi o dobrą pamięć magazynującą w mózgu wszystkie wydarzenia. Chodzi o to, że Maryja łączyła w całość wszystkie wydarzenia i usłyszane słowa. Wielokrotnie mamy w Biblii potwierdzenie tego, że nie rozumiała tego, co czynił Jezus, to, co mówił. Ta kilkunastoletnia dziewczynka, bo taką była na pewno, analizowała wszystko, co działo się wokół niej. Nie poddawała się łatwym entuzjazmom i nie upadała pod wpływem trudnych wydarzeń. Łukasz przedstawia Maryję nie jako boginię, ale siostrę, która przeszła drogę wiary podobnej do naszej. Nie rozumie, co Symeon mówi o jej dziecku.
Że będzie kamieniem węgielnym, że będzie wokół niego spór, a że jej serce zostanie dotknięte, przeszyte strzału bólu. Nie rozumie później słów 12-letniego Pana Jezusa w świątyni, kiedy odnalazła go po 3 dniach szukania, kiedy oddalił się od rodziców. Nie rozumie tego, co mówi, że on jest posłany gdzie indziej przez Ojca, do spraw Ojca. Maria nie rozumie, ale obserwuje, słucha, medytuje i po zmartwychwstaniu, nie wcześniej, jeszcze pod krzyżem nie rozumie wszystkiego, zrozumie wszystko, zobaczy jasno sens wszystkich wydarzeń. Łukasz po raz ostatni umieści Maryję na początku dziejów apostolskich we wspólnocie wierzących. Pisze, wszyscy trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, z Maryją, Matką Jezusa i z braćmi Jego. Dzisiejsza Ewangelia kończy się wspomnieniem o obrzezaniu Jezusa. Poprzez ten ryt Jezus stał się członkiem narodu izraelskiego. Ale nie to jest najważniejsze w opisie Łukasza. Ważniejszy jest fakt nadania imienia Jezus. Wśród ludów starożytnego Wschodu imię było nadawane nie tylko, by odróżnić człowieka od zwierzęcia. Ono wyrażało pochodzenie albo spodziewaną misję, czy wyczuwane osobiste atrybuty. A po hebrajsku imię Jezusa znaczy Jeszua. Pan, Pan Bóg zbawia. W Izraelu imię Boga Jahwe nie mogło być wypowiedziane, a bez imienia Bóg pozostawał anonimowy. A jak można wejść w kontakt z kimś, kogo imienia nie znasz? W Jezusie wreszcie Pan Bóg powiedział człowiekowi, jakie jest jego imię. Jego tożsamość to ten, który zbawia.
I w Ewangeliach imię Jezusa będzie powtórzone 566 razy. Tak jakby trzeba by w naszej pamięci wymazać wszystkie inne imiona Boga, które nie są spójne z tym jednym imieniem Pan zbawia. Teraz rozumiemy, dlaczego w Starym Testamencie nie można było wymieniać imienia Jahwe, to znaczy ten, który jest, bo prawdziwe imię Boga objawiło się dopiero w Jezusie. Ciekawe jest w Ewangelii Łukasza, że imieniem Jezus zwracają się do Pana nie święci, sprawiedliwi, doskonali, ale ludzie z marginesu, grzesznicy, czy w szponach zła, trędowaci, opętani. Inni mówią do Niego mistrzu, panie, rabbi, a tylko ci biedacy zwracają się do Jezusa po Jego imieniu. Tak jakby instynktownie czuli, że właśnie to jest istota Jezusa, istota Boga. Bóg, który zbawia. Bóg, który przebacza. Nie bez przyczyny święty Piotr powie potem przywódcom religijnym, że nie ma innego imienia na świecie, w którym ludzie mogą być zbawieni. I to imię zawdzięczamy dzięki pokornemu zgodzeniu się na Boże macierzyństwo tej dziewczynki z Nazaretu.
Stało między nami.